W ciemno mu daje. Ale mnie się wydaje, że koło 12.
Oj, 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 ale teraz.
Spokojnie, spokojnie.
Tato, nie.
Naprawdę go nie ciąg na hama, bo jest kawałek ładnej rybki.
Nie ciągnij.
O ja pierniczę.
O kurwa.
Bunio.
Musisz kurwa jeździć ze mną na ryby, kurwa. Jeździsz kurde z jakimiś amatorami, kurde, i nie możecie ryby złapać.
Spokojnie, Kubuś. Na ten nowy haczyk, Krzysiek?
Tak, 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 tak. A odciąg żyłkę wychodzi? O, dobra, dobra. O, kurwa, Bunio, ale jest kurwa sztuka. Myślę, że 12 to jest tak ciemno. Nawet nie wkładam podbieraka, żeby go kurwa...
O, jak pojechał.
No mówię ci, no.
Z którego miejsca?
No ja tam mam znacznik, widzisz tam taki spławik?
W jedno miejsce pan rzuca.
No to tam tak przed tym spławikiem rzucam z 2 metry, z 3.
Ale tu na wprost, czy tak bliżej krzaków?
Tak, tak, no. O taki spławik, widzisz go tam.
A no, no, no.
No to tam mam ten znacznik.
Aha.
I tam sobie, tam idę, nęcę, tam mam wędkę rzuconą. O kurwa, ale maciora, chłop.
Ja pierniczę, Bunio.
Kurwa, 15 jest jak nic. Dawaj, kurwa, pomalutku.
Ja
Ja pierdolę, ale proszę.
teraz go nie chcę zerwać, bo on tak idzie do mnie.
Spokojnie, spokojnie. Czekaj, ja go delikatnie.
I Bunio.
<laughs> Kurwa, gościu.
Ja pierdolę.
I co? I powiedz, kurwa, chłopie, 20 jak nic, ja pierdolę. Ale maciora. Macie, kurwa, pół.